No hej, witam Was dzisiaj ponownie. Zobaczcie, co się dzisiaj wydarzyło. Patrz, Elvis. E, wczoraj e, robiłem przegląd w dużej wieży. No i był cały półkorpus zasklepionego miodu. Mówiłeś mi już wirować, ok, jak najbardziej. I wystraszyłem się dzisiaj tej pogody i stwierdziłem, że no co, no trzeba zabrać ten półkorpus tego miodu i go odwirować. No i tu jest odwirowany miodek. Zobaczcie, ile go odwirowałem. Udało mi się siedem i pół litra, siedem i pół litra miodu odwirować z tego półkorpusu. Jest miodek? Jest, prawda? Eee, trochę odbąbelkuję i pójdzie zaraz w słoiczki. Także piękna sprawa. siedem i pół litra miodu odciągnięte z samego tego półkorpusu. Zmierzyliśmy od razu wilgotność, e, ponieważ byłem e, u mojego szwagra odwirować miód. Nie chciałem mu tam filmować jego e, pięknych, pięknych, jak to się mówi, e, pomieszczeń i tak dalej. Niemniej jednak sprawdziliśmy u niego wilgotność, zawartość wody w miodzie i, i było na poziomie piętnaście i pół procent. piętnaście i pół procent wilgotności. Rameczki, jak widzicie, są odwirowane. No i co? No i idziemy włożyć te, ten półkorpus e, do ula. Piękna sprawa. Piękna sprawa. Idziemy go włożyć do naszego dużego, przepięknego ula. Dzisiaj rano wstałem wcześnie. Zrobiliśmy jakieś tam poranne zakupy i tuż o godzinie ósmej rano e, zdemontowałem tutaj, zdemontowałem tutaj ten półkorpus z tym, z tym miodem. Mnóstwo ogólnie było pszczółki. Zatem, zatem nie zastanawiałem się. Mówię, pszczoły wyjedzą mi cały miód w tą brzydką pogodę. Tak jak mówiłeś. I mówię, nie ma co, trzeba to wirować. Także super. Odwirowane.
Tutaj im wstawiłem taki dodatkowy pusty półkorpus, po to, że, że zobaczcie, jaka jest sytuacja. No i e, jeszcze rozmawiałem wstępnie ze szwagrem e, i on mówi mi, że ten oczywiście jak najbardziej ten półkorpus możemy dać tutaj na spód, przy czym e, może być taka sytuacja, że one szybciej dozbierają mi ten półkorpus u góry, aniżeli dozbierają miodu e, mi w tym, w tym dużym korpusie. A może też taka sytuacja być, że przeniosą część miodu z korpusu do tego półkorpusu i za, powiedzmy, nie wiem, tydzień czasu mogę mieć pełne ramki tego półkorpusu. E, zobaczymy, co się ogólnie stanie. E, na, na, na to wszystko ma co wpływ, między innymi, między innymi ma wpływ y, pogoda, temperatura, czy będzie deszczowo, czy też nie. E, ale myślę, że na razie, na chwilę obecną, na już, e, zrobilibyśmy tak, że ten półkorpus położylibyśmy po prostu go na górę, prawda? I, i zobaczylibyśmy, jaka będzie sytuacja. E, nie neguję oczywiście tego, że ten półkorpus należałoby włożyć na spód, ale czy, czy ten półkorpus włożę na spód e, dzisiaj, czy go dajmy na to włożę jutro, to chyba już nie ma takiego dużego znaczenia, typu zamienić. A tylko chodzi o to, żeby, żeby go jak najszybciej tutaj wstawić, bo to jak wiecie, dzisiaj, dzisiaj pogoda nie jest zbyt, zbyt fajnista. Strasznie dzisiaj wieje, więc e, no udało mi się dzisiaj, ogólnie biorąc, e, zdemontować ten, ten półkorpus, wytrzepać tą pszczołę, zrzucić ją na dół, no i odwirować. I zajęło mi to e, całe, jak to się mówi, odwirowanie tego miodu e, w okolicach dwóch godzin. Tyle, że, tyle się z tym bawiłem, czyli widelcem od sklepinki zrobić, prawda, i, i odwirować. Wirówka oczywiście pełny automat. Dziękuję Ci, szwagier, szwagrze Krzysztofie, za to, że mi dzisiaj pomogłeś odwirować ten miód. Bardzo Ci dziękuję jeszcze raz. No i zobaczcie, przed momentem włożyłem ramki, pszczółki sobie teraz już siedzą i nie wiem, dojadają sobie ten odwirowany miodek. Oczywiście wyczyszczą te komórki ponownie. No i ja liczę oczywiście na to, że Ponownie mi przyniosą miodku. E, I zobaczymy, będziemy na bieżąco robili tutaj kontrolę tego półkorpusu, tego dużego korpusu, więc w przeciągu jednego, dwóch dni możemy obadać, jaka będzie sytuacja. I tak jak mówiłem, zawsze możemy zamienić półkorpus z korpusem, e, ze sobą zamienić miejscami, prawda? E, no i, no i tyle, także fajna sprawa. Pierwszy miodek w tym roku został odwirowany. Tak jak mówiłem przed, yy, wcześniej, piętnaście i pół procent zawartości wody w, w miodzie, czyli taki ten miodek, można powiedzieć, yy, wyleżakowany. Tak dobrze, dobrze wyleżak, wyleżakowany, prawda? Że pozdrawiam Elvis ciebie, pozdrawiam cię szwagier Krzysztof, pozdrawiam wszystkich oglądających, no pozdrawiam wszystkich pszczelarzy. Wszystkim życzę owocnych wirowań. No i do zobaczenia na kolejnym etapie oglądania mojej zacnej czterorodzinnej pasieki. Dzięki. Cześć.